Za nami pierwszy turniej amatorskich drużyn rozgrywany w miniony weekend na arenie Sanok, w którym udział wzięły zespoły z Sanoka, Wrocławia, Sosnowca i Londynu. Zwycięzcą zmagań z kompletem punktów została ekipa sanockich Old Boyów. I choć dla wszystkich drużyn zwycięstwo w turnieju miało sprawę priorytetową, to przede wszystkim liczyła się dobra zabawa i zastrzyk zdrowia.
Większość chłopaków nie marzyło, że kiedykolwiek zagra na takim lodowisku przede wszystkim. Część nas, dzieciaków, grało na starym lodowisku. Było jak było, ale no niektórzy w życiu na łyżwach nie jeździli jeszcze 2 lata temu. Także no myślę, że coś wspaniałego. I osiągnęliśmy cel przede wszystkim.
Najważniejsze w tej zabawie, w tym turnieju było to, że sanoczanie z Londynu, którzy raz w tygodniu trenują późno wieczorem na jednym z londyńskich lodowisk, czują dalej związek ze swoim miastem, kochają to miasto, przyjeżdżają tutaj, przyjeżdżają do tych, skąd wyszli, a więc sanockich takich miłośników hokeja jeszcze na ulicy Mickiewicza, na starym Torsanie, na starym lodowisku, a dzisiaj w innych warunkach na nowoczesnym obiekcie areny Sanok.
W sobotę rozegrano 4 mecze. Już w pierwszym spotkaniu turnieju nie brakowało emocji, w którym to ekipa London Eagles pokonała zespół Sosnowca 6-5. Druga konfrontacja tego dnia także była bardzo zacięta, szczególnie w pierwszej tercji, którą to sanoczanie nieznacznie wygrali z Wrocławiem 3-2, ostatecznie pokonując WTH 6-3. W kolejnym pojedynku dość nieoczekiwanie London Eagles uległo WTH Wrocław 2-3. Drugie zwycięstwo w turnieju odnieśli z kolei sanoccy Old Boye, pokonując wysoko Sielec Sosnowiec 10-3. W meczu oprócz emocji czysto sportowych na tafli brylowali także prowodyrzy drobnych przepychanek. W niedzielę ważyły się losy turnieju. Po dwóch zwycięstwach sanoczanie przystępowali w roli zdecydowanych faworytów. Nie bez szans na końcowy triumf pozostawały drużyny z Londynu oraz Wrocławia. W pierwszym meczu tego dnia Wrocław pewnie pokonał Sielec Sosnowiec 5-1. W meczu decydującym przy gorącym dopingu publiczności ekipa Old Boys Sanok nie bez problemów pokonała zespół londyńskich Orłów 5-3, triumfując w całej imprezie.
Myślę, że ostatni mecz troszeczkę szczęścia żeśmy nie mieli, bramkarz zabronił fantastycznie, a dzisiaj wygrał lepszy chyba.
Bardzo fajny turniej, jesteśmy mile zaskoczeni, że takie coś w ogóle wyszło z inicjatywy chłopaków z Londynu. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że to nam się udało i wygrać, i po prostu, że była zabawa.
W pokazowej serii rzutów karnych to jednak emigranci okazali się lepsi, zwyciężając 2-1.
Każda forma promocji miasta oraz sportu, ruchu, rekreacji ma znaczenie bezcenne. Dbają o to m.in. Sanoczanie w Londynie, zapewniając ponadto, że nie jest to ostatni tego typu turniej w Sanoku.
Myśmy tam jak gdyby też stworzyli rozgrywki jakiekolwiek, zachęciliśmy inne drużyny. No i w tym momencie gramy już tam z mocnymi drużynami. Na pewno będzie w przyszłym roku coś takiego, obiecuję. I mamy już chętne drużyny z Anglii i z Hiszpanii.
Każda forma promocji miasta, nie tylko dla Sanoczan w Londynie, ale dla przecież gości z Wrocławia, gości ze Sosnowca, jest bardzo ważna. I dzisiaj nieważne, kto zadaje pytanie, ważne, kto promuje miasto. I to robią Sanoczanie, ci, którzy trenują Wrocławian, bo przecież jeden Sanoczan trenuje Wrocławian, drugi broni, jest kilku Sanoczan na Śląsku, no ale są Sanoczanie w Londynie i o to chodzi.
Miłośnikom hokeja pozostaje więc z niecierpliwością czekać na przyszłoroczny turniej w jeszcze szerszej obsadzie, przy większym doświadczeniu zawodników i miejmy nadzieję bardziej licznej publiczności, choć przyznać należy, że frekwencja na trybunach, szczególnie w niedzielę, była bardzo zadowalająca. Będąc przy tematyce hokeja, nie sposób nie zaprosić na mecze Ciarko KH Sanok walczącego o 9. miejsce w Polskiej Lidze Hokeja, którego przeciwnikiem już w najbliższy weekend będzie drużyna KTH Krynica.